Witam serdecznie, szczęść Boże, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Ewangelia według świętego Łukasza. Za czasów Heroda, króla Judei, żył pewien kapłan imieniem Zachariasz z oddziału Abiasza. Miał on żonę z rodu Aarona, a na imię było jej Elżbieta. Oboje byli sprawiedliwi wobec Boga i postępowali nienagannie według wszystkich przykazań i przepisów pańskich. Nie mieli jednak dziecka, ponieważ Elżbieta była niepłodna. Oboje zaś już posunęli się w latach. Co tutaj widzimy? Widzimy kapłana, który później, jak się za chwilę dowiemy, był niemy z powodu swojej niewiary. I widzimy kobietę, która jest symbolem Kościoła. Kościół, który jest niepłodny, nie daje owoców, ale jest sprawiedliwy wobec Boga i postępuje nienagannie według wszystkich przykazań i przepisów pańskich. Zachariasz nie miał wiary w tym momencie, kiedy Archanioł Gabriel mówił mu, że będzie ojcem. Wtedy mu zabrakło tej wiary <clears throat> i dlatego stał się niemy. Czyli niemy kapłan, niemy ksiądz i bezpłodna kobieta, która ma dać życie, nie daje życia, czyli Kościół. A ludzie czekają. Czytamy dalej. Kiedy Zachariasz według wyznaczonej dla swego oddziału kolei pełnił służbę kapłańską przed Bogiem, jemu zgodnie ze zwyczajem kapłańskim przypadł w udziale los, żeby wejść do przybytku pańskiego i złożyć ofiarę kadzenia. A cały lud modlił się na zewnątrz w czasie ofiary kadzenia. Wtedy ukazał mu się anioł pański, stojący po prawej stronie ołtarza kadzenia. Przeraził się na ten widok Zachariasz i strach padł na niego. Lecz anioł rzekł do niego: nie bój się, Zachariaszu. Twoja prośba została wysłuchana. Żona twoja Elżbieta urodzi ci syna i nadasz mu imię Jan. A Jan to jest umiłowany też uczeń. To jest ktoś umiłowany, sprawiedliwy. Jan był bardzo sprawiedliwym człowiekiem. Jan Chrzciciel, Jan Apostoł.
Będzie to dla ciebie radość i wesele, i wielu cieszyć się będzie z jego narodzin. Będzie bowiem wielki w oczach Pana, wina i sycery pić nie będzie. I już w łonie matki napełniony zostanie Duchem Świętym. Wielu spośród synów Izraela nawróci do Pana, ich Boga. On sam pójdzie przed nim w duchu i z mocą Eliasza, żeby serca ojców nakłonić ku dzieciom, a nieposłusznych do rozwagi sprawiedliwych, by przygotować Panu lud doskonały. Na to rzekł Zachariasz do anioła: po czym to poznam, bo sam jestem już stary i moja żona jest w podeszłym wieku. Kapłan jest stary i Kościół jest stary. Odpowiedział mu anioł: ja jestem Gabriel, stojący przed Bogiem i zostałem posłany, aby mówić z tobą i oznajmić ci tę radosną nowinę. A oto będziesz niemy i nie będziesz mógł mówić, aż do dnia, w którym się to stanie, bo nie uwierzyłeś moim słowom, które się spełnią w swoim czasie. Czyli ja już to mówiłem, a to się potwierdza w tym słowie, no bo ja to wyciągnąłem ze słowa. Lud tymczasem czekał na Zachariasza. Ludzie czekają na Zachariasza. Czekają na tego kapłana, aż on wyda słowo, wyda dźwięk. I to dźwięk taki niefałszujący. Ale on w tym momencie nic nie może powiedzieć, bo zafałszowało mu się. No bo stracił wiarę z tej swojej starości. I wiecie, no lepiej się nie odzywać niż fałszować. Lepiej nie śpiewać niż fałszować. Duch Święty rozróżnia dźwięki. Jest tak zapisane w Księdze Mądrości. Rozróżnia dźwięki. Co to znaczy? Że on słyszy, jak ktoś fałszuje. Jak ktoś w sercu fałszuje, jak ktoś ma fałszywą myśl. I on to wszystko ujawni. Wszystko wyjdzie na jaw. To, co ukrywamy. Naszą niewiarę często też próbujemy ukryć. I on to wszystko widzi. I on <clears throat> to wszystko ujawni. Ale Zachariasz nie może fałszywie głosić tego hymnu Zachariasza, który wypowie po narodzinach Jana. On musi się nauczyć teraz milczenia. I teraz też tak jest, że Kościół milczy.
Kościół jest jakby bezpłodny, kapłani milczą. Jakby gdzieś tam Pan przygotowywał ich, tak jak Jeremiasza, do wystąpienia przed tym ludem, który czeka. Czeka na Zachariasza. Imię Zachariasz znaczy Jahwe pamięta. Nie bój się. Jahwe pamięta. Jahwe pamięta twoje prawdziwe dźwięki, niezafałszowane, twoją prawdziwą pobożność, prawdziwą wiarę, twoje prawdziwe serce, niezafałszowane. Bądź sprawiedliwy jak Zachariasz i Elżbieta i czekaj jak ten lud, a Pan pośle ci Gabriela stojącego przed Bogiem i zdejmie z ciebie tą hańbę. Bo dalej też czytamy o tym, że Elżbieta mówi, że Pan zdjął z niej hańbę wśród ludzi. Ludzie mogą patrzeć na ciebie z taką pogardą, a Bóg nie patrzy na nas z pogardą, jeśli trwamy w Jego prawie, w Jego miłości, a nie tej miłości, którą głosi nam świat i fałszywy Kościół, czyli bezwarunkowa miłość, taka nie istnieje. Lud tymczasem czekał na Zachariasza i dziwił się, że tak długo zatrzymuje się w przybytku. Kiedy wyszedł, nie mógł do nich mówić. Zrozumieli więc, że miał widzenie w przybytku. On zaś dawał im znaki i pozostawał niemy. Modliłem się o wyjaśnienie tego słowa i Pan mi dał fragment z księgi Jeremiasza, bo się zastanawiałem, dlaczego oni tak długo musieli cierpieć tą hańbę wśród ludzi. No i czytam takie słowo. Pan przemówił do mnie następującymi słowami. Zanim ukształtowałem cię w łonie matki, znałem cię. Zanim przyszedłeś na świat, uświęciłem cię i ustanowiłem prorokiem dla narodów. Jak Bóg nas uświęca? Solą cierpienia, solą tej hańby, która jest błogosławieństwem. Elżbieta cierpiała tą swoją niepłodność, bezpłodność, Zachariasz też, ale oni cierpieli z Bogiem, a nie przeciwko Bogu. Bo można cierpieć bez Boga, przeciwko Bogu. Można szemrać przeciwko Bogu i to nie jest sprawiedliwość. I taka sprawiedliwość zostanie ukarana, taka niesprawiedliwość zostanie ukarana w sprawiedliwy sposób. Ale oni byli sprawiedliwi.
I Pan ich uświęcał solą prób, doświadczeń. I nawet Zachariasz 9 miesięcy uczył się mówić, uczył się nie fałszować, żeby nie fałszować Bożego natchnienia, Bożych słów, Bożego Ducha. Bo jest wielu ludzi, którzy mówią niby pod wpływem Ducha Bożego, ale fałszują Jego słowo. Lepiej byłoby, gdyby zamilczeli, niż mieli głosić, co im ślina na język przyniesie, jak fałszywi prorocy. Albo głosić za pieniądze. Tacy populiści mówią to, co ludzie chcą usłyszeć i mówią. Ludziom się to podoba i potem oni z tego mają wielkie kokosy. No z czegoś trzeba żyć, nie? To powiedzmy ludziom to, co chcą usłyszeć. Nie mówmy o tym, żeby się musieli nawrócić. Nie mówmy o tym, bo tego nikt nie chce słuchać. Na szczęście Zachariasz jest sprawiedliwy, jest taki kapłan sprawiedliwy i jest taka Elżbieta też sprawiedliwa, taka kobieta. No i z nich przyjdzie uświęcony człowiek. Już w łonie matki będzie posolony Duchem Świętym, tak można powiedzieć. Uświęcony Duchem Świętym. Miejcie sól w sobie. A gdy upłynęły dni jego posługi kapłańskiej, powrócił do swego domu. Potem żona jego, Elżbieta, poczęła i kryła się z tym przez 5 miesięcy, mówiąc: tak uczynił mi Pan wówczas, kiedy wejrzał łaskawie, by zdjąć ze mnie hańbę wśród ludzi. Zobaczcie, ona się tym nie afiszuje, ona się kryje. Maria też kryła się przed Józefem. To, co jest Boże, to jest też często zakryte. Takie implicite, jak to już słyszeliście tutaj. A potem będzie takie explicite. Bóg to wyjaśni, wyjawi w swoim czasie. Najpierw musi się objawić syn zatracenia, niegodziwość. Niech to, co jest złe, wylezie z człowieka. Niech te wszystkie zamysły wyjdą z serc wielu. A to się stanie przez to, że będą Maryję atakować i ona będzie cierpieć, na końcu jej serce zwycięży, zatriumfuje. A to dobro, które Bóg składa gdzieś w ludziach, Ono kiedyś się pojawi, tylko teraz jest ono takie ukryte, tak jak w Elżbiecie i w Zachariaszu. Ludzie patrzyli na nich z pogardą. O, Bóg wam nie błogosławi, pewnie jesteście źli. Źle patrzyli na nich, bo Elżbieta mówi, hańbę wśród ludzi zdjął ze mnie Pan. I teraz też są tacy ludzie tworzeni. Tam w swojej izdebce się modlą. Nie wychodzą na zewnątrz, żeby się afiszować modlitwą jałmużną, uwielbieniem, pokutą, postem. Są tacy może niemi nawet, bo się przygotowują do tego, żeby wystrzelić, żeby wstrzelić się też w ten czas, kiedy Bóg powie, teraz mówcie. Bo już nie będą fałszować Bożej nauki, tylko będą trafiać w dźwięk, w Boży dźwięk. Nie będą tak improwizować, może się uda, może trafię w prawdę, może nie trafię w prawdę. Popatrzymy na zachowanie ludzi, jak się ludzie zachowują. Faryzeusze tak robili. Zobaczcie, jak Jezus się ich pytał, skąd pochodził chrzest Janowy, z nieba czy od ludzi? I oni tak kombinowali. Jak powiemy, że z nieba, to zarzuci nam, że nie uwierzyliśmy. Jak powiemy od ludzi, to bali się tłumu, bo wszyscy uważali Jana Chrzciciela za proroka. Taka chorągiewka na wietrze wiejąca. Raz powieje tak, raz powieje tak, innym razem inaczej. Tak, tak, nie, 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 a co ponadto od złego pochodzi. No i u nich będzie raz tak, raz nie. Więc lepiej milczeć, bo Duch Święty nie daruje temu, który głosi bezprawie. Nie daruje takiemu Duch Święty. Więc Zachariaszowi zamknął usta. Zachariaszu, nie trafiłeś w cel. Zgrzeszyłeś przeciwko Bogu w sposób taki, że nie uwierzyłeś Mu i za to będziesz niemy. Ale ludzie na ciebie czekają. Przyjdzie czas, otworzysz swój język, bo zostanie ci on otwarty. I to też będzie wielkim znakiem. I wtedy będzie głosił naprawdę wielki hymn. Ale my do tego jeszcze dojdziemy. Tyle mam dzisiaj do powiedzenia. Mam nadzieję, że to komuś pomogło. I jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem i pozdrawiam.